Witajcie. Dzisiaj chcę porozmawiać o wcieleniach właściwie i o karmie. Co to jest ta karma, którą dostajemy? Tak nam się wydaje, że karma to jest jakieś nasze przeznaczenie, czy jakaś nasza kara, ani przeznaczenie. Karma to jest od słowa karman, staroindyjskie to jest słowo, które mówi nam przeciwieństwa takiej wolnej woli naszej. Czyli tak na chłopski rozum można powiedzieć, że karma to jest jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, mówi się. Jak zasiejesz, to to zbierzesz. Bo karma to nie jest przeznaczenie. Bo przeznaczenie wyznacza już nam, co w naszym życiu się wydarzy i z góry to jakby przesądza, a to jak my sobie radzimy z tym przeznaczeniem, czyli tymi przeciwnościami losu, które w naszym życiu się zdarzają. Według prawa karmy jesteśmy kowalami własnego losu, a przeznaczenie czy fatum to jest, że z góry jest już coś przesądzone. I tutaj, będąc kowalami własnego losu, mamy swój los pod kontrolą. I tylko my decydujemy, co w naszym życiu się dzieje, czy lepiej, czy gorzej, bo karma tak naprawdę to nie jest wyrok, tylko wynik naszych wyborów. A wiadomo, że każde wybory to są konsekwencje, jakich dokonujemy na podstawie takiej naszej woli. Więc karma jest taką naszą wolą. Dlatego karma nie jest ani dobrą. To jest takie naturalne prawo, którego tak naprawdę nie można ani nagiąć, ani przekupić. Nie wynajmiesz dobrego adwokata i karmę wygrasz z karmą. Nie, tylko my sami poprzez swoje takie działania, poprzez swoje czyny decydujemy o tym, jaka będzie nasza karma lub co będzie nam pisane, to co dokonaliśmy. I to jest tylko i wyłącznie nasza sprawa, jak będzie nasza karma wyglądała. I tutaj możemy to tak wziąć pod uwagę, że ta karma, czy to jest dobrą, czy złą jest karmą, czy decydujemy się na to, jaka ona będzie. Niestety nie musimy tylko dokonywać i czerpać jakby ze swojego doświadczenia życiowego, jaką ścieżką postępujemy i podążamy my. Czy na przykład dobrą i złą karmę można przyciągnąć, bo się tak można też do tego odnieść. Czyli karmy tak naprawdę to nie można przyciągnąć.
Bo na karmę trzeba zasłużyć, ale można przyciągnąć dobre lub złe wydarzenia. I co jest z tym związane, że jeżeli ktoś bardzo czegoś pragnie, intensywniej o tym myśli, to wtedy ta nasza podświadomość wysyła takie określone wibracje do nas i to się przyciąga. Czyli dobre takie wibracje się przyciągają i te złe też się przyciągają. I jeżeli na przykład marzysz o szczęśliwej miłości, będziesz do tego dążył i myślał o tym, żeby ta miłość była szczęśliwa, to ty ją osiągniesz, bo będzie ta wibracja i przeżyjesz tą szczęśliwą miłość. Ale jeżeli boisz się w życiu na przykład biedy, albo że się ciągle czymś martwisz, to wibracje takie też są przyciągane i to ma taki wpływ też na twoją karmę, bo to, czego pragniesz, to przeżywasz mocno i ta podświadomość wysyła te wibracje i złe, i dobre, i to zaczyna się w twoim życiu dziać. Czy karma tak naprawdę to będzie mówiła o tym też, żebyśmy pamiętali, że te nasze, co przeżywamy, czego pragniemy, ma wpływ na nasze życie i ma wpływ też na karmę. I karma to jest taka nagroda lub kara. W astrologii karmą jest planeta Saturn i koziorożec, którego jest opiekunem Saturn. Saturn to jest taka karma, czyli surowy taki ojciec, który mówi, jak się nie uczyłeś, to nie zdasz, jak nie pracowałeś, to nie zarobisz, jak się nie leczyłeś, to zachorujesz, jak nie gromadziłeś pieniędzy i uczciwie nie pracowałeś, to będziesz biedny. I to jest to, że musimy w swoim życiu to przerobić. Ta karma właśnie ona do nas powraca. Jeżeli nie zdążymy przerobić w jednym życiu, to ona wraca do drugiego życia, żeby przerobić to, czego nie zdążyła w poprzednim wcieleniu przerobić. Bo karma tak naprawdę to ona nie przewiduje takich wydarzeń w naszym życiu, tylko ona określa, co powinno się wydarzyć, żebyśmy my mogli wznieść się jakby wyżej i połączyć się z Bogiem tak naprawdę. I taki najwyższy poziom wejść, żeby ona nie musiała znowuż przerabiać Te rzeczy, których nie zdążyła w obecnym wcieleniu. I tak naprawdę to karma będzie mówiła o tym, to będzie takie nagromadzenie dobrej lub złych rzeczy. Dobrych albo złych rzeczy. Czyli ta karma to będzie dobra, jeżeli żeśmy dobre uczynki robili, zła, jeżeli robiliśmy złe uczynki. Czyli to są te nasze czyny, które dokonujemy w swoim życiu i te wybory, i ta nasza wola. I tutaj możemy powiedzieć tak, że karma nie jest ani dobra, ani zła. Karma jest słuszna i sprawiedliwa. Ona jest związana właśnie z dobrymi lub złymi uczynkami popełnionymi w poprzednich życiach lub w życiu. I tutaj ta karma wyjaśnia tak, dlaczego tak niektórzy ludzie mają taką ogromną wiedzę i że doświadczenie i wydawałoby się, że za mało jednego życia, ale oni są tyle zdobyli, mają takie wspaniałe życie. I właśnie to wyjaśnia karma. Dlaczego my w takim i w takim miejscu chcemy przebywać? Dlaczego my z takimi i takimi ludźmi chcemy się komunikować? Czyli tutaj dlaczego też mamy takie, a nie inne zainteresowania w swoim życiu? I to właśnie, i dlaczego też zachowujemy się tak, a nie inaczej. I to definiuje właśnie karma. Czyli tu tak można powiedzieć, że o gustach się nie dyskutuje, no ale właśnie skąd się biorą te gusty w naszym życiu i to wszystko, co się wydarza w naszym życiu. I karma to też jest to, co my gromadzimy przez całe swoje życie. I tak w tarocie to jest ta wędrówka tego głupca poprzez te wcielenia i tam właśnie mówi to, że jakie następstwa są, w której tam karcie jest te wcielenie, to takie są jego dobre czy złe uczynki tego głupca. Czyli karma będzie nam też mówiła o tym, żebyśmy się powstrzymywali od czynów, które generują cierpienie nasze. Czyli to cierpienie to jest takie dla nas, że odsuwamy się na przykład od czegoś lub od kogoś, kogo kochamy. I to nam stwarza cierpienie. I tak samo związek z kimś lub z czymś Czego nie cierpimy, to też stwarza dla nas te cierpienie, bo przez to, że musimy tkwić w takiej, a nie w innej sytuacji, jest to dla nas bolesno. Tak samo pożądanie czegoś lub kogoś i coś, co jest nieosiągalne dla nas, to też cierpimy. I także tak naprawdę to musimy się jakby powstrzymywać od tych czynów, które właśnie to powodują, czyli nie robić tego, bo to właśnie pracuje na naszą karmę. Trzeba kroczyć jak gdyby taką szlachetną ścieżką, która prowadzić może nas do ustania tych posiadań i tych czynów, które dokonujemy. Czyli karma to jest tak naprawdę nasze uczynki, które zostaną potem rozliczone i w tarocie to można powiedzieć, że taki sąd ostateczny to on właśnie mówi, że to, co dokonałeś złego i to, co dokonałeś dobrego, to będzie u ciebie rozliczone, czyli jak gdybyś taką odnowę musisz dojść do takiej odnowy swojej osoby. I karma też mówi o tym, jak ona się wciela w kolejne życie, to właśnie musi przepracować coś, czego nie zdążyła w poprzednim życiu i wychodzi, że czego się nauczyła, jaką ścieżkę przeszła ta dusza, co wyniosła, co zostawiła w sobie, co przeniosła do kolejnego wcielenia, że musi jeszcze się czegoś nauczyć, co nie zostało zmienione, tylko jest stałe. Więc o tym właśnie mówi nam karma, jak rozpatrujemy to na podstawie wędrówki tego głupca. I teraz tak, żeby to właściwie karma to jest, mówi też, co powinniśmy zrobić, aby do tego dojść, żeby ta karma jak gdyby była takim dobrym dla nas wynikiem naszych czynów i naszej woli. Czyli karma, ona nie zmusza nas do niczego, ani też karma nie daje nam wskazówek żadnych, bo człowiek tak naprawdę w każdym wcieleniu może spotkać się z tym samym problemem, które było w poprzednim wcieleniu i w każdym kolejnym wcieleniu może znaleźć inne rozwiązanie i inaczej może podejść do tego problemu i powinien szukać tego najlepszego rozwiązania. I teraz powiem Wam Żeby tą karmę, jak gdyby ten rozwój i żeby osiągnąć to, co karma gromadzi, czyli takie dobre czy złe uczynki, to trzeba kroczyć jak gdyby taką szlachetną ścieżką. I to jest taka ośmioraka ta ścieżka i ona prowadzi do tego, że przestają nami rządzić takie czyny, które prowadzą do takich pożądań i przez to też pożądanie zamienia się w cierpienie, jak czegoś nie możemy dostać czy osiągnąć. I pierwsza taka ta droga tej ośmiorakiej ścieżki to jest takie, że musimy zrozumieć konieczność dążenia do równowagi w swoim życiu, czyli ciało, duch i umysł. Czyli trzeba mieć tak naprawdę właściwy pogląd na wszystko i wtedy właśnie jest taka równowaga w naszym istnieniu. Druga taka ścieżka to jest pozbyć się tak jakby z serca, z umysłu wszelkich pragnień i nieżyczliwości, czyli mieć właściwe tak naprawdę myślenie. I jeżeli jesteś taki dobrze myślący i tak właściwie myślisz, to ty nie masz w sobie takiej nieżyczliwości do innych ludzi czy jakiejś tam sytuacji. I czwartą taką ścieżką to jest postępować właściwie według takich 5 wskazań, które są właśnie w tym jak gdyby kodeksie, można to też tak nazwać, karmicznym, czyli nie zabijać żywych istot, nie niszczyć tych istot. Drugie taki jakby podpunkt do tego właściwego postępowania to jest nie kraść. I trzecie to jest prowadzić się moralnie. Czwarte to jest takie główne, to mieć właściwą mowę, czyli pozbyć się tej takiej mowy nienawiści. No i ta piąta mówi o tym, żeby nie spożywać, nie wdychać niczego, co jest dla nas szkodliwe i co nas odurza czy uzależnia od tego. I piąta ta ścieżka, ona mówi, że trzeba utrzymywać siebie i rodzinę zgodnie z właściwym życiem, czyli dostosowywać się do tych właściwej wymowy. I szósta, ten stopień tej ścieżki to jest dążenie do doskonalenia spraw ciała i ducha, czyli to jest takie oświecenie według właściwego dążenia do wszystkich jakichś takich życiowych rzeczy. I siódma ta ścieżka dąży do jasności umysłu naszego i myśli, uczuć i tak nie rozpraszać się przy takich jakichś rzeczach błahych, czyli można powiedzieć, że mieć właściwe skupienie do konkretnych sytuacji, które w naszym życiu się pojawiają czy wydarzają. I mieć też ten ósmy, ten ostatni, taka ta ścieżka, ten stopień naszego właśnie tego karmicznego jakby zła czy dobra, które nam się przytrafia, to jest mieć spokojny umysł, jasny umysł, czyli taką mieć właściwą medytację, która nam pomoże osiągnąć to. I to są tak naprawdę te ośmiostopniowa ścieżka, ona pomaga wyzbyć się pragnień i takich emocji, które sprawiają, że nie przyciągamy i nie regenerujemy złej karmy, ale też nie regenerujemy dobrej karmy, bo tak naprawdę to nasza świadomość, ona nie będzie zmuszona do ponownych wcieleń i wtedy nie ma możliwości, żeby była ta zła czy dobra karma. To nie będzie już ponownego wcielenia, bo wszystko się osiągnie, się taki stan nirwany, czyli jedność z Bogiem w szczęściu i w miłości. I to jest z tym związane, że to, co dobrze opanowaliśmy w poprzednich wcieleniach, pomaga nam żyć w obecnych wcieleniach i rozwijać się. A to, co popsuliśmy w obecnych wcieleniach lub nie wykorzystaliśmy, albo nieumiejętnie to zrobiliśmy, to stanowi w naszym życiu utrudnienie. I tym tak naprawdę można jakby zamknąć te słowo karma, czyli to jest takie postępowanie prawidłowe, które nas doprowadza jakby do tej jedności z Bogiem i w szczęściu, i w miłości, i że ta dusza nie jest zmuszana jakby poprzez naszą świadomość do ponownych wcieleń, czyli osiąga jakby taką wieczność w spokoju, w połączeniu i w jedności, w szczęściu i w miłości. I tyle o karmie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłam to słowo karma, bo często występuje ta karma i się mówi, że to jest taki grzech karmiczny, czyli coś, co nastąpiło w naszym życiu i jak gdyby to zapracowało na karmę, bo mówi się też często, że karma lubi powracać, ale karmę też można swoją jak gdyby oczyścić i karmę można zmniejszyć, bo właśnie poprzez takie dążenie do tej ośmiostopniowej ścieżki, którą Wam przedstawiłam, ona pomaga nam wyzbyć się tych wszystkich rzeczy, które pracują na złą karmę. Tylko my dokonujemy wyborów i my ponosimy konsekwencje naszych wyborów. Tyle o tej karmie. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie łapki w górę, piszcie komentarze, na które będę odpowiadała w miarę możliwości moich. I życzę Wam wszystkiego dobrego i przesyłam pozytywną energię dla wszystkich moich słuchaczy. Żegnajcie, do zobaczenia.